Cześć wszystkim! To ja, y, młodsza Wika, tutaj o ja, Angelina. To jest vlog z jedną osobą. Witajcie w vlogu pod tytułem Jedna osoba. Nie no, żart. Dzisiaj sobie porozmawiamy o starszej Wice, o y, szkolnych marzeniach i o, mm, o subskrypcji. No więc tak, y, od razu mówię, jesteśmy dzisiaj bez starszej Wiki, ponieważ wyjechała na Antarktydę. Na Antarktydzie jest tam bardzo dużo zwierząt, witaj zwierzaku. To jest właśnie zwierzę z Antarktydy.
Tylko że wiesz, że to ja.
No. I co? Widzowie się nabrali? He, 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 he. Chcesz się bić? Chcesz? Dobra, zacznijmy może od... Od czego zaczynamy?
Um, y, tak, oczywiście nasz temat na dziś to suby i właśnie szkoła prywatna.
Mówiłam! No właśnie, szkoła prywatna, szkolne marzenia, jak wolicie. No więc tak, może zaczniemy od czego zacząć?
Od szkoły.
Czekaj, podciągnę rękę. Czekaj, bo za mnie na, na mnie zaraz się półka przewali.
Y, bo tak, jak pewnie wiecie, nie, pewnie nie wiecie, mamy taką durną klasę.
Każdy ma chyba durną klasę. Kto ma durną klasę, niech pisze w komentarzach.
Tak, dzisiaj, dzisiaj grałyśmy sobie w bierka normalnie, na W F-ie.
Chociaż mamy mało komentów. No na dworzu. Tak.
No i tak, mieliśmy naprawdę dziesięć punktów, a takie dziewczyny z innej grupy, też z naszej klasy one były, mówią, że my to mamy trzy, a oni to mają dwadzieścia siedem, czyli nie wiadomo ile.
Tak. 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 No właśnie, a my jak w, w buta im strzeliliśmy, to się nie liczyło, a jak w rękę oni nam rzucili, my w rękę włap- złapaliśmy, to się niby liczyło. Albo jak my im w rękę, to już się nie liczyło.
No.
No właśnie, i my to właśnie chciałyśmy, tak pomyślałyśmy, bo powiedziałam jej, że jak kiedyś jej mama do mojej dzwoniła, no to powiedziała, że, yy, że właśnie, jak to było, no i on, jej mama dzwoniła do mojej i powiedziała, że jak w kolejnej klasie będzie tak, że będzie jakaś niefajna pani, no to nas przepiszą. No i my tak pomyśla, pomyślałyśmy, fajnie może by było jakby do prywatnej szkoły, by nie było tych głupków. Tak byśmy sobie chodziły kiedy chcemy, co nie, ale pewnie tak nie jest za bardzo w prywatnej szkole, ale nie byłoby tych głupków z naszej klasy.
No. No prywatna, ale my się normalnie na W F-ie zaczęłyśmy modlić.
Jezu, jak ja ich nie lubię. No właśnie,
Modlić, żeby była zła pani. O.
<laughs> ale patrzcie, jak ktoś ogląda z naszej klasy, to spoko, nie mówimy tak tego, bo wiemy, że nie obejrzycie. Jak obejrzycie, okej, my zaraz powiemy osoby tylko, które lubimy i będzie spoko. A kla...
Tak, my lubimy tak naprawdę z naszej klasy tylko y, trzy osoby, znaczy licząc siebie nawzajem.
No, więc może tak, ty powiesz y, tą, tą, co z tobą siedzi, a ja powiem tą, tą, co siedzi, no wiesz, tą Mary L P S.
Ale po imionach?
Y, Mary L P S, nie wiem. Dobra, no więc tak, Mary L P S chodzi z nami do klasy, więc ona jest y, najlepsza z klasy i y, no może jej powiemy imię, bo ona nie ma YouTube'a.
Love you.
Więc Nadia, jeszcze taka koleżanka Nadia z naszej klasy.
Tak, znaczy ona jest taka y, bardzo bliska Koleżanka, taka jakby przyjaciółka, ale w sensie nie.
No właśnie, bo my jesteśmy B F F, nie?
No, ale to ona już ma taką przyjaciółkę.
Dobra. No właśnie. Dobra, ale mniejsza o to.
No, dobra.
Te, tych, którzy, których nie wymieniliśmy, oni są niespoko. Tylko te dwie dziewczynki. No jeszcze taka dziewczynka, taka Mary L P S koleżanka, ona nawet całkiem, całkiem, co nie?
No, całkiem, całkiem, ale nie tak całkiem, całkiem, całkiem tu.
No. No właśnie, no więc chyba o szkole już wszystko, jak myślisz.
Mhm.
A i teraz o subskrypcjach ja zacznę, ok? Bo jestem taka podniecona.
Okej. Okay.
Yy, mamy trzydzieści trzy subskrypcje w tej chwili.
To znaczy w tej chwili.
Tak. Za co strasznie Wam dziękujemy. Nie wiedzieliśmy, że tyle widzów nas będzie oglądać. My nawet nie wiedziałyśmy, zanim za, y, jak mieliśmy kanał, to nie wiedziałyśmy, że do dziesięciu dojdzie. Pamiętam, jak było coś takiego, trzy subskrypcje, a my dzwonimy do mamy i mówimy, mamo, mam trzy subskrypcje.
No.
Jezu, jak to ta, a już trzydzieści trzy, o Boże.
O matko, to była żenada. To ja kiedyś y, się modliłam, żeby był, był chociaż jeden subek.
No właśnie, a pierwszy subek od szalonej L P S T V chyba.
O matko.
Znaczy od szalonej L P S, ale nie wiem czy T V, coś takiego. Więc bardzo, bardzo Ci dziękujemy i pozdrawiamy za pierwszą subskrypcję, która dla nas bardzo dużo znaczy.
Uhu. Mhm.
Taki początek, taki wiecie.
Ej, ale w ogóle to, to dla nas taka niby pamiątka, że zaczęłyśmy ten YouTube.
Tak, i pamiętajcie, że każda subskrypcja to dla, dla nas tyle, co dla kota, co dla psa kilogram kości.
Albo w ogóle jakiś kurczaków czy coś, bo to psy lubią.
No właśnie, no i, no i tak, pomyślałyśmy, że robimy studio dla Little Pet Shop. Zrobimy tak, że będzie tam to, tło, to, to i że nie będziemy nagrywali, ale obok będzie stał Pet Shop z kamerą, który niby to będzie też nagrywał, ale go nie będziemy nagrywać, nie? Tylko tak jak teraz nas niby, że taki ten.
No jasne. Jest taki
No i pomyślałyśmy, że zrobimy jeszcze tak, że jedna subskrypcja to coś dochodzi do tego naszego y, studia. Na przykład teraz mam trzydzieści trzy suby, no to jest coś takiego, że
Mhm. I jak będzie trzydzieści cztery, przypuśćmy.
no to na przykład teraz mamy wytapetowane, ale to nie jest to akurat, tylko wiecie, na razie w budowie jest, bo dzisiaj nie chciałyśmy tam nagrywać, bo akurat ja siedzę na biurku, a ona siedzi na krześle i nie mamy miejsca.
Po prostu... No.
<laughs> Ja siedzę na biurku. No więc tak, to już pięć minut.
No, a, no to mamy czas.
A, spoko, mamy sześć, yy, trzy, nie wiem ile dziś nagrywamy, przeważnie po tyle samo, ale no więc tak. Yy, no i teraz mamy wytapetowane, mamy podłogę, Pet Shopa, który nagrywa, mamy kamerę i inne kamery. Mamy też pracowniczki, mamy drukarkę, takie jakby, że tapety.
No to przede wszystkim pracowniczki to shorthery.
No właśnie, no i spójrzcie na to, że każd-, każda subskrypcja zależy od Was, a nie od nas. No i teraz tak, jak będzie trzydzieści cztery, to na przykład dodamy jakieś roślinki na oknie, bo jest okno, jest. Co nie wiecie, tak słupek i jakaś rzecz, coś takiego, nie? Jak myślisz? A ta i obiad.
Mm.
Zacięłaś się.
Dobra, spadaj.
Oj.
Pod telewizorem. Pod ławą, sorry.
Widzę.
Masz już? Dobra.
Mam się.
Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Czekajcie, bo ja bym chciała wam coś pokazać. Czekaj, suń się. Suwam się. Bo ja bym chciała im pokazać moje coś trzy D. Spójrzcie tylko na to. Jakie to jest fajne trzy D. Czekajcie, bo mi tu...
To jest papier.
No papier trzy D, ale papier, nie?
A właśnie, do tego vloga jest takie w sumie specjalne tło.
Tak.
Bo tutaj młodsza, młodsza Wikusia tutaj zrobiła przedszkole.
No właśnie, no. To jest przedszkole. Tak, możemy wam nawet pokazać. Chwila. No, no to weź się przesuń. Un momento.
Dobra.
No więc tak, jeżeli pozwolicie, to teraz wam je pokażemy. Weź shorty. Ja wezmę, ja wziąłem.
Już biorę, biorę.
Yy, to jest przedszkole.
Teraz ja siedzę na biurku.
Tam u góry jest, to jest karton, tu się odklejało i dlatego tu jest taśma, nie wiem czy widzicie, ale niestety. No i tak taśmy mi zabrakło, już nie jest poklejone.
No inaczej po prostu się nie dało.
Tak, no więc tak, tu widzicie, jest dekoracja wielkanocna. Jej nigdy nie zdejmę, po prostu
Bo niestety po prostu już minęła Wielkanoc, ale to fajnie wygląda.
no fajnie, ładnie jest tak przedszkolowo. Tu żaba, jest tu kwiatki i teraz wam tak pokażę. Tutaj, tak nie wiem czy widzicie, ale tu są drzwi, taki obraz trzy D.
A tu?
Jest taka biedronka,
Obraz. Tutaj królisie jakieś.
takie króliczki. Myślę, że dobrze widzicie, bo mi się trochę ciężko tak to obracać.
A mi trochę ciężko to patrzeć. Trochę. Mako.
Uważaj.
Uważam, uważam.
Tu jak widzicie jest ten, ten, tutaj, o tu.
Koszulki. Koszulki.
A tutaj są na jajka, te takie koszulki, wiecie. Ja je po prostu tak poobcinałam i poprzyklejałam.
To się po prostu jak jakby tu jak
Czekajcie, żebym zaraz się nie pokazała. Coś takiego. No więc... A u góry jest super. Ale poczekajcie. Jak pozwolicie na chwileczkę, uno momento. Tutaj porobiłam coś takiego.
Fajowski dach.
Taki dach fajny. Sorry, że to jest pudełko od kredek, ale na tym stoi nasz ten. I tutaj sobie pomazgrałam, bo mi się nudziło. To jest więcej tego, ale mi się nie mieści w kadrze. Czekajcie.
Tylko się tu ustawimy już.
Okej.
Okej, możemy wracać. Wracać, wracać.
Spoko, ale czekaj, muszę na biurko usiąść.
No to wracaj do swojego stanowiska.
A ty siadaj na swoje krzesło. Krzesło.
Dobra, troszeczkę teraz na dół.
Żebyś mi to zaraz pokazała moje gazety nie wystaczane.
Hihihi. I będzie dobrze.
No i tutaj mam takie coś z tego. Takiego fajnego. Yy, dobra. Uno momento i excelento. Co ja gadam?
Nie wiem.
Dziś jest trzydziesty, żartuję, dwudziesty trzeci.
A niedługo Dzień Dziecka, tak szczerze.
Jeszcze nie mogę doczekać.
Ty jesteś taka stara, co ty dostaniesz, kobitko?
Nie jestem stara. To, to, że jestem starsza, to nic nie znaczy.
Mm, dziś jest... Kurde, nie wiem. Dobra, mniejsza o to.
Ten vlog też jest trochę...
Tak, ale przynajmniej coś pożytecznego powiedziałeś. Ej, nie widać cię.
Wiem.
Idiota.
E, dobra, no to... Która to tutaj? Ten... dziewięć minut! Niedługo kończymy. O nie.
Mam dzisiejszy.
Jak ja, jak ja nie lubię się rozstawić z kamerą!
No ja też. Ale kto chciałby chodzić do szkoły prywatnej, piszcie w komentarzach, chociaż i tak będzie ich mało, ale liczymy na was.
To jest nim trzy, nie, dobra. Ja.
Liczymy na was.
No weź, nie przesadzaj.
No ale co, mamy mało komentarzy. Ale liczymy na was, liczymy. A i please, wysyłajcie do nas scenki i zdjęcia na ten, bo do nas tylko Mary L P S wysłała.
Tylko, nie, ona się dopiero zgłosiła, ona jeszcze nie wysłała.
No tak, ale miała dzisiaj wysłać, a dopiero jest po szkole, także jeszcze ma sporo czasu do końca dnia.
No.
A jak nie dzisiaj, to jeszcze ma czas. Ale prosi, prosimy was, no.
No. No. Bo tak to będą tylko nasze zdjęcia, bo na wszelki sobie zrobiłyśmy.
Tak, ale tak to...
A i jeszcze taka y, informacja mała. Możecie również dołączać zdjęcia zwierząt, waszych zwierząt.
Tak, możecie swoich zwierząt, swoich psów, kotów czy coś, możecie petków, możecie siebie, ale pamiętajcie, nie wiem czy mówiliśmy, ale jak siebie musicie wiedzieć, że to będzie na YouTube.
Miejcie świadomość.
Żeby później nie było, że wstawiałaś moje zdjęcie na YouTube.
No.
Pamiętajcie, bo jak coś takiego będzie, to ja po prostu kiszone ogórki z was zrobię. Więc proszę was, żebyście, ten, jak wysyłacie to... Yy, no więc tak, jak będziecie pisać mailem, to jak możecie, to jeszcze napiszcie, że wyrażacie zgodę, żeby wszystkie te scenki i zdjęcia były wstawione do filmu. Ale nie musicie, tylko fajnie by było, to bym wiedziała, że na pewno. Yy, że tak dla jaj nie wysyłacie. I my prosimy, ty wyślij, bo czego filmu nie będzie, nie ci będą. Nasz kanał opadnie w sumie, co nie? Trochę, no bo wiecie, tak my sobie już konkursy, że my takie sławne, popularne, a tu się okaże, że wiocha, nie?
Hmm. Mhm.
Nie chcemy tak ten, ale no please. Nie namawiamy też, ale... Demarki L P S może wyślę. Może.
Mhm.
No. Jak ja poproszę.
Błagamy przynajmniej wszystkich subskrybujących.
Jezu, mamy trzydzieści trzy subskrypcje. To by się kobieto w filmie zmieściło.
Nie no, ale to zależy jeszcze ile osób wyślę, bo postaramy się każdego zdjęcia, chociaż i tak nie tylko dwóch osób weźmiemy.
No właśnie, no więc to, to by było w sumie na tyle, co nie?
No to musimy porobić też więcej tak no. No.
A i możecie w komentarzach pisać jaka piosenka, bo my kompletnie nie wiemy.
Jakaś wiosenna, jakaś, chociaż nie taka, jakieś fasolki czy coś.
No właśnie. No to myślę, że żegnamy, bo vlog już się przedłuża.
Fasolki.
To pa!
Dobra, to cześć!
Wyłącz kamerę, ja wyłączam, ty wyłączasz, nikt nie wyłącza.